Chciałem podziękować milionom Polaków, które poszły do wyborów i wybrały lepszy rząd. Dziękuję bardzo.
To może teraz ja e, chciałem od siebie dodać, e, że...
No i tak zawsze jest właśnie. Nie masz nic do powiedzenia, zabierasz głos.
Dziękuję. Nie, właśnie o to chodzi, że ja nawet jednego głosu nie zabrałem. A nawet jeden oddałem.
Powiedz teraz ty, Waldek, co na ten temat myślisz.
Ja chciałbym powiedzieć, że...
To nic, że głosowałeś na PiS. Nie wstydź się tego, powiedz to.
Chciałbym powiedzieć, że nieprawdą jest, jak niektórzy podają, iż głosowałem na PiS, bo nie głosowałem na PiS.
A skąd wiesz, jak niektórzy podają?
Jeden taki z mojej lewej strony podaje, że, że tak.
Brał uczestnictwo. I prawdą jest to, że Waldek jest naszym trzecim bratem.
Tak. Gejem.
Chciałbym, chciałbym prosić, chciałbym prosić, chciałem prosić wszystkich, żeby kupowali płyty Moralnego Niepokoju, bo,
Jedni, jedni mówią bratem Pitem, a my mówimy bratem gejem. Bo to dobry kabaret jest.
bo to dobry kabaret jest, zanim się słabo płyta sprzedaje.
Bo to świetny zespół. Fajne, fajne piosenki mają.
Nie, to dobry kabaret jest.
Także kupujcie płyty Moralnego Niepokoju.
Posiedźcie tu jeszcze, ja zaraz przyjdę.
Nie, nie, ja też zaraz przyjdę. <laughs>